Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim retro kanale. Bardzo dawno mnie nie było, ale dziś próbuję coś nagrać, słuchajcie. E, mam nadzieję, że w miarę ciekawy odcinek. E, chcę go poświęcić urządzeniu, które się nazywa W I C sześćdziesiąt cztery. E, to urządzenie powstało, projekt chyba powstał około roku, rok temu, jakieś osiem miesięcy temu mówił o tym Borg. Zresztą to urządzenie, które tu widzicie, też należy do Borga. On wtedy dostał chyba dwa na testy, jedno mi przysłał, żebym się pobawił. Ja się wtedy trochę pobawiłem, ale nie kręciłem żadnego odcinka. Nie miałem, myślę, nic ciekawego do powiedzenia na temat tego urządzenia, Borg wszystko powiedział. Natomiast od tego czasu e, projekt się trochę rozwinął. No i kilka słów może dzisiaj spróbuję ja na ten temat powiedzieć. Testowałem go ostatnio, parę dni się bawiłem, no i powiem Wam, że całkiem mi się podoba. Generalnie, żeby korzystać z tego urządzenia, no to oprócz samego urządzenia, które pozwala nam podłączyć naszego komodorka do internetu za pośrednictwem no, lokalnej sieci Wi-Fi, potrzebujemy jeszcze program, który no, pozwala nam pracować z tym urządzeniem, pozwala nam go skonfigurować, ale przede wszystkim pozwala nam odpalić coś takiego jak portal W I C sześćdziesiąt cztery, no bo tam mamy wiele ciekawych rzeczy. Tak naprawdę jest to kilka mniejszych programików, ale jeżeli będziemy mieli tylko launcher odpalający ten portal, no to to wszystko załatwia. Taki plik launchera jest oczywiście na stronie projektu, czyli to jest W I C sześćdziesiąt cztery D E, bo projekt jest niemiecki. Można go nagrać na dyskietkę albo na kartę pamięci do S D T I E K i słuchajcie, i działać, tak? Ale ja poszedłem niejako krok dalej, bo na stronie projektu jest też kernel. Kernel, który usprawnia działanie z tym urządzeniem. Na EasyFlashu, jak widzicie, pod szósteczką mamy W I C sześćdziesiąt cztery, kernel wgrany. No i jeżeli go odpalę, no to jak widzicie mam Commodore W I C Basic V trzy. Tak tu jest podpisane. Pod klawiszami funkcyjnymi mam trochę ciekawych funkcji, mianowicie pod F jeden mogę załadować właśnie ten portal, czyli bez konieczności ściągania pliku, bez konieczności odpalania go, mogę załadować ten portal. No i tutaj na tym portalu kilka nowości się pojawiło, rozbudowała się trochę baza gier, pojawiły się jakieś dema, mamy też no, na przykład jakieś tam aplikacje nowe w stylu radio. To wszystko w internecie możecie znaleźć, nie będę szerzej o tym mówił. Może tylko jako ciekawostkę w zakładce internet dwie ciekawe rzeczy się pojawiły, a mianowicie Google Maps. I to jest mega ciekawa rzecz, słuchajcie, Google Maps na Commodore sześćdziesiąt cztery. Wyobrażacie to sobie? No zobaczmy to. Ktoś napisał aplikację, która no, pobiera mapy z Google'a. Zobaczymy, czy to mi wystartuje. No i widzicie, wystartowało. Mam Warszawę. Pod O mogę sobie zobaczyć, co ja tu w ogóle mogę podziałać. Mogę się przesuwać po tej mapie, mogę ją przybliżać, oddalać. Mogę przejść do Google Street View. O, to jest ciekawe. Spróbujmy sobie. W Warszawie, no mam chyba rynek. Tak to trochę wygląda. Tu się poobracajmy.
No chyba tak. Tak mi się wydaje, że to będzie rynek w Warszawie. No oczywiście no, graficznie cudów tu nie osiągniemy, ale, ale nie jest źle. Yy, można też czegoś poszukać. No to poszukajmy. To jest pod O Search. No i ja mieszkam w takiej miejscowości pod Krakowem, która się nazywa Niepołomice. Zobaczmy. No i są Niepołomice, słuchajcie. Można coś oddalać, przybliżać. Dobra, teraz przybliżyłem. F siedem mi oddala. Jeszcze się oddalmy trochę. O, dobra, tutaj widać Wieliczka, Bochnia, żebyście mniej więcej lepiej widzieli, gdzie ja to mieszkam. No i między Krakowem a Tarnowem. Ok, Google Maps, fajna rzecz, ale jak mówię, też raczej nie będę o niej mówił dzisiaj, bo dziś chcę mówić całkiem o czymś innym. Nie wiem, czy da się wyjść z tego Google Maps. Pewnie nie. Reset tutaj może. O. Dobra. O czym chciałem mówić? Mianowicie ten kernel pozwala nam też niejako pociągnąć pliki z internetu w bardzo prosty sposób. No bo kernel generalnie udostępnia nam coś takiego, że moglibyśmy, i to jest gdzieś tam pokazane w dokumentacji, wpisać sobie load, tak? No i podać adres strony H T T P dwukropek w w w kropka wic sześćdziesiąt cztery kropka d e przez P R G przez, no właśnie. I w tamtym folderze są jakieś pliki, między innymi chyba ten start P R G, który przed chwilą uruchamiałem. Można to zrobić tak, zobaczymy, czy to się wgra. O, widzicie, się wgrało. No i okej, wchodzę na portal. Dobrze, ale jak widzieliście wcześniej, ja nie muszę tego tak robić, ponieważ no, mam odpowiednio skonfigurowany ten właśnie kernel. No i u mnie to wystarczy zrobić, um, ładując to w ten sposób, czyli tutaj u góry teraz to widać, jak to dokładnie należy wpisać. Load, nie wpisuję całego tego adresu, no bo on jest skonfigurowany, tylko wykrzyknik i nazwę pliku. Pod F pięć mam program, który się nazywa dir, on też jest w tym samym serwisie, czyli ten Wic sześćdziesiąt cztery D E w folderze P R G. No i on mi pozwala, jeszcze raz tak, tak, zobaczyć pliki, które jeszcze są w tym folderze. Tak, mam tu jakąś grę Adventure, mam właśnie ten plik, który właśnie mi wylistował ten folder, mam update, mam pliki Koala, czyli taki, to takie demo, które bardzo szybko wyświetla pliki. Mam tutaj inne demo, o, i ono jest niedostępne z portalu póki co, więc może dlatego sobie na nie zerknijmy, a jest fajne.
Przynajmniej ja z portalu go nie umiem uruchomić. Nie wiem, może się da. Czekajcie, picture taken from H T T P S. O, widzicie, jest też C S D B wzięte. O, to też jest pokaz obrazków, podobnie jak to Koala pięćset, z tym, że mm, te obrazki po pierwsze są z dźwiękiem, a po drugie, no nie ładują się tak jedno po drugim, tylko my możemy sobie je przełączać. Możemy czy nie możemy? Czekajcie. Wydawało mi się, że przełączałem je joystickiem, ale teraz to już sam nie wiem. No przełącz się. Chyba że się tak ładuje wolno. O, jest szansa. O. Dobra. Dobra. I jak mówię, póki co chyba tego nie da się odpalić z tego, z tego portalu. No więc przez ten kernel, o, bardzo ładna graficzka, możemy to sobie zobaczyć. Co tam jeszcze mamy? Czyli F pięć, listujemy folder. No mamy gry takie jak Shotgun czy Straight Up. One są też dostępne, słuchajcie, z portalu, więc tutaj problemu nie ma. Telnet dostępny z portalu, Test Tool dostępny z portalu. Mamy tutaj konfigurację sieci Wi-Fi i tak dalej. No więc wszystko spoko. Dobra, ale tu jest jeszcze coś takiego jak set server. Popatrzcie się. No i my możemy podłączyć się do innego serwera. Na stronie projektu jest plik P H P, który po wgraniu na swój serwer powinien nam wykonać tą samą operację, tylko na naszym serwerze. Dobra, więc zróbmy to, bo ja taki serwer sobie stworzyłem. Czyli klikam sobie set server, odpalam i teraz zamiast tego W I C sześćdziesiąt cztery D E wpiszę sobie coś takiego H T T P dwukropek ukośnik ukośnik sonek kropka p l przez retro. Oczywiście mógłbym to wpisać w adresie, w adresie, tak jak pokazywałem na początku, czyli load, ten cały ten adres i potem nazwę pliku, ale jeżeli to sobie ustawię jako serwer domyślny i wgrałem ten plik P H P ze strony projektu, który tam gdzieś jest, po lekkich zmianach, tam, bo tam trzeba jeszcze niejako lekko poprawić właśnie ten dir, no to teraz się patrzcie, to już w zasadzie tu powinno działać. Mhm. No i dobra, wylistowałem, ale teraz swój serwer, czyli to, co mi się, to, co wrzuciłem na swój serwer, te gry, które wrzuciłem na swój serwer i na przykład mógłbym sobie teraz takie West Bank odpalić ze swojego serwera. No, zobaczmy, zadziała? Chyba zadziała, coś się ładuje. Dobra. Dwa joystick, zero start.
No i w West Banku na zachodzie bomba. O, wpłacać pieniądze. No nic mi nie chcą wpłacać. Patrzcie się, sami bandyci. Dobra, drugie okienko. Czekajcie, jak się to teraz przesuwa? O, zastrzeliłem babkę. Dobra, ale jak widzicie, grę uruchomiłem. No to dobra, to jeszcze raz. Zobaczmy, co tam mamy dalej. No już mi chyba ta gra nie wstanie. To jeszcze tu mam drugi reset, może tym. O, dobra. No, tyle tylko, że chyba powiesiłem. Eee, dobrze. Dajmy mu chwilę. Dobra. Jak widzicie teraz, może na tej mniejszej kamerze, no to tam chwilę potrzebuję, żeby dostać I P z mojego routera. No i zobaczymy, działa. Dobra. No i ja teraz już jestem podpięty niejako, bo on pamięta te ustawienia. Podpięty jestem do tego swojego serweru. Wgrałem tutaj też plik start P R G, wgrałem plik dir P R G, on tam musiałem go lekko przerobić, tak? Dostępne są źródła. Trzeba tam po prostu podać inny adres właśnie startowy, żeby on nie ciągnął zawsze z tego W I C sześćdziesiąt cztery D, tylko właśnie z mojego, nie? Wgrałem też dodatkowo test tools, właśnie czy z isset server, tak, żeby przestawić się z powrotem na ten W I C D, jak będę potrzebował, ale zanim się przestawię, no to może jeszcze uruchomię sobie na przykład River Raid'a. No widzicie, moment, słuchajcie. To się nam wszystko ładuje. Dobra. No właśnie, tylko mam zły joystick, w złym porcie podpięty. Słuchajcie, bardzo się dzisiaj zdenerwowałem, bo kupiłem sobie coś takiego, słuchajcie. Od Retrobit współczesny kontroler do starych S E G, nie? Do Mega Drive'a. Dodatkowo kupiłem adapter kontrolera do Mega Drive'a do Commodorka i świetnie mi to działało. Działało mi do momentu, gdy zacząłem nagrywać ten odcinek. I zacząłem nagrywać odcinek, nagle przestało działać. No i zostałem teraz tylko na jednym swoim starym, słuchajcie, kontrolerze. Gdzieś tu mam drugi. Nie wolno, co prawda, ale może spróbuję. Ok, dobra, mam coś, którym tu strzelam. To jest taki kontroler też podobny do tego od Segi.
Tylko że on chyba nie jest do końca od Segi. Ja już kurczę, nie wiem, gdzieś go tam miałem w swoich podkładach. Mm. Dobra. No jak widzicie, River Raid też śmiga, natomiast no ten, ten, ten pad działał świetnie. Super działał, naprawdę byłem mega zadowolony, ale dziś już nie działa. Nie wiem, czy to mi się pad zepsuł, czy ten... Yy... Chyba pad jednak mimo wszystko. Dobra, wracajmy dalej do yy, naszych gier. Jak widzicie, dobra, tutaj gry yy, w Easy Flasha kasuje, to mi się kasuje, to mi grę uruchomia od nowa, więc muszę, yy, dam resetem na moim wiku dwadzieścia. Spróbujmy jeszcze coś. O, widzicie? Nie da się. Trzeba power. Ok. Dobra. Odpalam. No to co tu jeszcze mamy ciekawego? Mam na przykład grę Vermeer, tak? Czyli taką handlowo-strategiczną. Grałem w nią kiedyś na swoim kanale. Donald Ducka wgrałem, ale on mi nie działa, słuchajcie. Próbowałem na różne sposoby. Ładuje mi się tylko ten obraz startowy. Gra niby taka jednoplikowa, którą tam gdzieś znalazłem, nie działa. No ale na przykład działa arktyczne polowanie. Oj, chyba uruchomiłem nie to, co trzeba. Chyba uruchomiłem Donalda właśnie. Zobaczmy. Nie zadziała teraz wcale. Możliwe. Bardzo chciałem, żeby Donald Duck Playground tutaj działał. Niestety nie działa. Więc będę chyba musiał go wyrzucić ze swojego serwera. Pliki oczywiście wgrałem na, na taki swój serwer, który tam gdzieś posiadam. A chciałem arktyczne polowanie, słuchajcie. Dobra. O! Czekajcie, jeszcze raz. To może to jednak działa, tylko że mm, arktyczne polowanie wymaga, żeby trochę poczekać. Dajmy mu więc chwilę. O, czekajcie, no widzicie, jednak wtedy za, za bardzo się pospieszyłem. Muzyka taka jak z północ-południe z gry, nie? Czy mi się wydaje? Um, dobra. Dobra. Arktyczne polowanie. Kiedyś miałem oryginał, słuchajcie.
O, zabiło mnie, nie? Połasiłem się na bonus. Dlatego. Dobra. No ale jak widzicie, fajna rzecz śmiga. Dobra. Przeszedłem pierwszy etap. Yy, dobra, no jak teraz wrócić w takim razie do... Yy, słuchajcie, do... Zobaczmy, czy mi się tym razem zresetowało. Zresetowało się. Do tamtego serwera, nie? No można sobie oczywiście gdzieś zapisać i odpalić set server, pod warunkiem, że wgracie sobie odpowiednie pliki na ten swój serwer. No bo ja na początku nie wgrałem. <laughs> No i fajnie odpalało mi się tutaj. Jak chciałem wrócić, to musiałem odpalić z S D T I E K odpowiednie pliki. No można odpalić sobie portal i tam jest, jest set server. Natomiast ja to widzę, wszystko mam. Mam tutaj set server, ale prościej jest skorzystać z coś takiego, co się nazywa test tool, też dostępny na stronie projektu. Też chyba w sumie dostępny spod portalu, mi się wydaje. No i tutaj w tych test toolach gdzieś mamy pod ósemką set default server na W I C sześćdziesiąt cztery D E P R G, więc naciskam, sprawdzam, listuję, no i ok, wróciłem do tego domyślnego serwera. No ale mój działa, mogę sobie tam teraz wrzucać pliki i odpalać je stamtąd, przynajmniej te, które będą działać. Całkiem niezła rzecz, słuchajcie, podoba mi się to bardzo. I z niecierpliwością czekam, jak to rozwiązanie będzie się dalej rozwijać, tak? No bo wydaje się, że no, jest to jakiś pomysł, nie? Słuchajcie, na koniec jeszcze może hmm, pójdźmy coś bezpośrednio z portalu, czyli z W I C Portal. Yy, dobra, weźmy może tą Gianę Remastered, co wy na to? Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Powiem Wam, że świetnie mi się grało na tym właśnie na tamtym padzie. I dziś grałem. I nie działa teraz. Nie wiem, co się stało. Naprawdę mm, nie mam zielonego pojęcia. Dobrze, załaduje mi się to? Czekajcie, ładuje się, czy się nie ładuje? O, czyżby jakiś ząg? Czasem są problemy, to znaczy nie zawsze się te gry ładują. Teraz się jakoś wyjątkowo wolno to ładuje.
Może przeciążony serwer pod wieczór? Ale chyba ciemność widzę. Może zrobimy jednak taki reset na twardo, czyli wyłączymy komputer. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Dobra. A, tylko nie to chciałem. To sobie załadujmy od razu. Czyli portal. No i spróbujmy jeszcze raz. No. Dobra. No i mamy tą zremasterowaną Gianę, przygotowaną specjalnie pod W I C sześćdziesiąt cztery. No i tu na przykład ten high score możemy sobie obejrzeć. Dobra, no i tu widzicie najlepszych z najlepszych. <laughs> Mierzone są też czasy właśnie, to jest dość ciekawe. Czyli zobaczmy sobie, czy tutaj dodatkowo w tej grze mierzony jest czas. Dobra, jedziemy. Ja tu wielkiej różnicy graficznie nie widzę w tej grze. No może poza tym, że o, widzicie teraz u góry się pojawiło to kółko, które sugeruje, co tam zdobyłem i każda kolejna, każdy kolejny mm, rzecz, którą sobie zdobędę, będzie się tam zamieniać. Mierzy mi też czas wyraźnie. Dobra. Tu jest chyba taki nabijacz punktów. Dobra. Dobra, już tam nie będę. No na tym padzie od Segi miałem ustawiony pod C skok, pod B strzał i powiem Wam, że działało świetnie. I strasznie jestem zły, że przestało działać i nie wiem, co się stało. No dobra, może jeszcze kupię jeden w takim razie, zobaczymy. Co ciekawe, nie jest to drogie urządzenie. W porównaniu na przykład z padami do Komodorka od tej firmy, co robi jeszcze Joye. Nie wiem, jak to się nazywa, Boomerang chyba się nazywa, nie? Który kosztuje dwa razy tyle chyba, ponad.
O, zobaczmy, jak daleko dojdę. Generalnie Giana to jest gra, którą zawsze bardzo lubiłem, ale jakoś nigdy bardzo daleko w nią nie zaszedłem. Dobra. A, jeszcze z jeden etap może. Tu się jakoś przechodzi do szóstego etapu, tylko nigdy nie wiem, gdzie to jest. No tu jest coś, ale to nie o to chodzi. Tu gdzieś się skacze, tak jakby w przepaść, mi się wydaje. Tam jest ten... Nigdy nie wiem, gdzie to jest. No dobra. Słuchajcie, myślę, że tyle na dzisiaj. No, będę starał się śledzić ten projekt Wic sześćdziesiąt cztery. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał. No i internet w Komodorku to jest coś. A ten kernel na EasyFlashu, możliwość stworzenia sobie swojego serwera z grami i programami. Bardzo fajny pomysł. Dostępny jak najbardziej jest, są odpowiednie pliki na stronie projektu. Wystarczy sobie wgrać gdzieś do internetu, gdzie mamy interpreter P H P. No i możemy mieć swój własny serwer z plikami. Oczywiście możemy też ładować na zasadzie komendy wpisanej z palca. No w zasadzie dowolny plik P R G dostępny gdziekolwiek w internecie. I działa też, bo sprawdzałem. Całkiem fajnie to śmiga. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.